Jesteś nieustraszony. Na pewno dasz radę. Przetrwasz i nadal będziesz żyć. Te słowa są tak samo prawdziwe dzisiaj, jak w dwa tysiące pierwszym roku, śpiewane przez Destiny's Child. A żeby to udowodnić, mamy dla Was listę najtrudniejszych gier z Xbox Game Pass, w których naprawdę będziecie mogli się sprawdzić.
Ten materiał zabierze Was w wiele przerażających miejsc, takich jak głębiny oceanu, pustkowia atomowej dystopii i odległe zakątki kosmosu. Jednak akcja The Long Dark rozgrywa się w być może najbardziej barbarzyńskim i bezlitosnym miejscu ze wszystkich – Kanadzie. Skazując Was na wędrówkę przez mroźne pustkowia Wielkiej Białej Północy, The Long Dark to jedna z najstraszniejszych gier survivalowych na konsolę Xbox. Samo przeżycie będzie wymagało od Was pilnowania wielu rzeczy. Temperatury ciała, ilości spożywanych kalorii, zmęczenia, poziomu pragnienia, odczuwalnej temperatury i oczywiście złowieszczego wycia, które zdaje się dochodzić zza tamtego pagórka. Jednak dzięki wspaniałemu stylowi graficznemu gry będziecie mogli przynajmniej podziwiać, jak uroczo wyglądają dzikie zwierzęta, gdy pożerają wasze zmarznięte szczątki. A posiadacze Xbox Game Pass Ultimate mogą cieszyć się grą zarówno na konsoli, jak i na P C i zadecydować, na jakim sprzęcie wolą odmrażać sobie kończyny.
Jeśli chcecie sprawdzić, jak poradzilibyście sobie w przypadku apokalipsy zombie, State of Decay dwa będzie strzałem w dziesiątkę. W tym scenariuszu powstanie nieumarłych zakończyło się spektakularnym sukcesem, więc jedynym wyjściem jest nauczyć się z nimi żyć, zbudować schronienie i przeszukiwać otwarty świat gry w poszukiwaniu materiałów, które pomogą Wam je ulepszyć oraz takich drobiazgów jak broń czy lekarstwa. Gra przedstawia dość ponurą wizję, ale wygląda nieco mniej posępnie na konsoli Xbox Series X, gdzie można uciekać przed zombiakami w rozdzielczości cztery K sześćdziesiąt. W tytule będziecie przynajmniej mieli przyjaciół, którzy pomogą Wam to wszystko przetrwać. W trybie kooperacji może do Was dołączyć maksymalnie trzech graczy, a dodatkowo otrzymacie możliwość zwerbowania innych ocalałych, których spotkacie w świecie gry. Mówi się, że nieznajomy to tylko przyjaciel, którego jeszcze się nie spotkało. Ale ten przyjaciel może mieć przy sobie kij baseballowy z wypisanym na nim waszym imieniem, więc lepiej uważajcie. Do dyspozycji macie nawet poziom trudności Lethal, który pozwoli Wam zmierzyć się z jeszcze silniejszymi przeciwnikami, mniejszą ilością zasobów i jeszcze większą dawką negatywnych doznań. Jeśli uda się Wam utrzymać przy życiu na tym poziomie, będziecie dobrze przygotowani, gdy pojawi się State of Decay trzy i będziecie musieli zmierzyć się z tym czymś.
Z deszczu pod rynnę. Zamiast uciekać przed zombie, w Ark Ultimate Survivor Edition będziemy próbowali przetrwać wśród grasujących po ziemi dinozaurów, co, jak można przewidzieć, jest dość trudne. Zwłaszcza że gra nie daje nam na początek praktycznie nic, przez co jesteśmy zdani na kije i kamienie. Grając online będziecie musieli również liczyć się z innymi graczami, którzy biegają po okolicy i albo utworzyć z nimi plemię, albo zachęcać, by trzymali się od was z daleka. Mów szeptem i noś przy sobie duży kij. To filozofia, która zdecydowanie sprawdza się w tej produkcji. To niełatwe miejsce do życia, ale jeśli uda wam się je zrozumieć, powinniście być odpowiednio przygotowani, gdy Ark dwa pojawi się jeszcze w tym roku. A żeby dowiedzieć się więcej o tej i innych ważnych premierach na konsolę Xbox, koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał i włączcie powiadomienia.
Subnautica zabierze Was w wodne głębiny odległej planety, by sprawdzić, jak poradzicie sobie z dala od domu. Im głębiej zanurkujecie, tym więcej będziecie mogli odkryć. Od przydatnych surowców, które pomogą Wam stworzyć nowy sprzęt, po przerażające monstra, które sprawiają, że będziecie spływać tak szybko, jak tylko pozwolą Wam na to płetwy. W sequelu o tytule Subnautica Below Zero możecie za to eksplorować zamarznięte północne obszary planety, które na konsolach Xbox Series X wyglądają absolutnie oszałamiająco w rozdzielczości cztery K. Na tym ludowym pustkowiu hipotermia jest równie poważnym problemem, co gigantyczne morskie stwory. Choć spotkanie z jednym z nich będzie o wiele ciekawszym wpisem na nekrologu. Dla prawdziwych miłośników survivalu obie gry mają opcję wyboru poziomu trudności hardcore, w którym śmierć oznacza całkowity koniec gry. Nie odrodzicie się, a wasz save zostanie skasowany. Nie jest to tryb dla osób o słabych nerwach, ale może dostarczyć jednych z najbardziej ekscytujących i intensywnych wrażeń, jakie czekają na Was na konsoli Xbox.
Być może udało wam się przetrwać hordy zombie i pokonać dinozaury, ale Grounded to gra, która z pewnością sprowadzi was do parteru, zmniejszając was do rozmiarów owada, żeby sprawdzić, jak tym razem sobie poradzicie. Nad głowami górują źdźbła trawy, dziecięca piaskownica zamieniła się w rozległą pustynię, a samo przejście z jednego końca ogrodu na drugi stało się niebezpieczną przygodą. Co najgorsze, w całym ogrodzie aż roi się od rozmaitych insektów, które są gotowe odpłacić się za każdą muchę, którą kiedykolwiek potraktowaliście packą. Trudno wyobrazić sobie grę, która sprawia, że czujemy się bardziej bezbronni niż wtedy, gdy przed otaczającymi nas monstrualnymi insektami w Grounded chroni nas jedynie wątła ściana z trawy. Z drugiej strony polowanie na te okropne owady dostarczy wam materiałów, z których będziecie mogli tworzyć różne przydatne przedmioty. Jest nawet tryb arachnofobii, który sprawia, że wrogowie są zdecydowanie mniej owadzi, dzięki czemu każdy będzie mógł się cieszyć faktem, że ma dwa centymetry wzrostu.
Gry survivalowe z przyjemnością zmuszają do zdobywania pożywienia i wody tak potrzebnych do przeżycia, ale większość z nich przynajmniej daje nam swobodny dostęp do tlenu. Breathedge najwyraźniej nie doczytało tego punktu. Uwięzieni w przestrzeni kosmicznej, w Breathedge dryfujemy niezdarnie wśród szczątków pozostawionych przez innych astronautów. Jak zawsze zbieramy materiały i wykorzystujemy je do tworzenia lepszego sprzętu. Z tą różnicą, że tutaj robimy to pod ciągłą presją czasu, związaną z wyczerpującymi się zapasami tlenu. Bez względu na to, ile zapasowych kanistrów upchniecie w swoim ekwipunku, za każdym razem będziecie mieli tylko dziesięć lub piętnaście minut na powrót do bazy. Jeśli dodać do tego narzędzia, które stale się rozpadają oraz pojawiające się znikąd rozszczelnienia, to Breathedge jest jedną z najbardziej trzymających w napięciu gier o przetrwaniu, jakie pojawiły się w naszej orbicie. Jest tak ekscytująca, że może sprawić, że zabraknie Wam tchu. Dosłownie.
Conan Exiles dostępny na konsolę i P C to kolejna gra, która rzuca nas na głęboką wodę w miejscu, w którym wolelibyśmy się nie znaleźć. Świat Conana Barbarzyńcy to niezwykle brutalne miejsce, pełne rozpalonych pustyń i niewiarygodnie brutalnych, a przy tym zaskakująco umięśnionych barbarzyńców. To kolejna gra, która ulega całkowitej przemianie, jeśli uda nam się przetrwać wystarczająco długo. Na początku jest to zwykła symulacja przetrwania, w której usiłujemy zebrać wystarczającą ilość patyków i kamieni, żeby upolować jakiś obiad i zbudować schronienie. Ale nie odpuszczajcie, a wkrótce będziecie mogli cieszyć się krwawą grą akcji, w której stoicie na szczycie kamiennych murów swojej własnej fortecy, dzierżąc największy miecz, jaki kiedykolwiek widziano. Dopóki nie pojawi się ktoś z jeszcze większym mieczem i nie przetnie was na pół. Conan Exiles został również zoptymalizowane z myślą o konsolach Xbox Series X i S. Wprowadzono szereg ulepszeń wizualnych, w tym ulepszone efekty wodne, oświetlenie wolumetryczne, zwiększoną rozdzielczość i większą odległość renderowania. Tak więc next-genowi gracze mogą liczyć na to, że dostaną łupnia w ładnych okolicznościach przyrody.
Kolejna arktyczna przygoda, która z pewnością wywoła u Was dreszcze, to polski tytuł Frostpunk, w którym musicie zaopiekować się nie tylko jedną postacią, ale całym nieszczęsnym miastem. Akcja Frostpunka, City Buildera z elementami survivalowymi, toczy się w alternatywnej wersji dziewiętnastego wieku, w której na Ziemi zapanowała nowa epoka lodowcowa. Żeby uchronić mieszkańców miasta przed wieczną zmarzliną, musicie zacząć budować domy, szpitale i inne niezbędne obiekty, a jednocześnie upewnić się, że macie wystarczająco dużo surowców, żeby zasilać generator znajdujący się w sercu miasta. Mając tak wiele do stracenia, możecie ulec pokusie zwiększenia produkcji, wprowadzając dwudziestoczterogodzinne zmiany lub legalizując pracę dzieci. Ale to doprowadzi do niezadowolenia ludności i skieruje Was na drogę ku autokracji. Z drugiej strony nie będzie Wam chociaż zimno.
No Man's Sky oferuje ponad osiemnaście kwintylionów potencjalnych planet, na które możecie się udać, co sprawia, że nigdy nie zabraknie tu czegoś nowego do odkrycia. I wiecie co? Wiele z nich jest śmiertelnie niebezpiecznych. Każda planeta ma swój własny, unikalny ekosystem, więc następne miejsce, na którym wylądujecie, może być przerażająco gorące lub ekstremalnie zimne. Atmosfera może być wypełniona toksycznymi gazami lub może powodować ciągłe burze. No i oczywiście nigdy nie wiadomo, jakie zwierzęta tam wyewoluowały, ani czy planeta nie będzie pełna robotycznych sentineli, które będą pilnować, żebyście przypadkiem nie wykradli ich cennych surowców. Tak naprawdę jeszcze zanim dotrzecie do kolejnego celu podróży, możecie zostać zaatakowani przez kosmicznych piratów lub wrogie frakcje. Jest tu naprawdę wiele sposobów, by wasza epicka wyprawa zamieniła się w tragiczną w skutkach przygodę. No ale to przecież część radości z odkrywania, prawda?
Na koniec mamy rozbudowaną grę Action R P G od Bethesdy, czyli Fallout cztery. Biorąc pod uwagę, że akcja gry toczy się w radioaktywnej dystopii pełnej potężnych mutantów i bezwzględnych bandytów, świat Fallouta jest dość ciężkim miejscem do funkcjonowania, nawet w najbardziej sprzyjających okolicznościach. Ale gdy w czwartej odsłonie serii włączycie Survival Mode, z pewnością nie będzie Wam łatwo. Oprócz tego, że czekają Was trudniejsi przeciwnicy, a sami staniecie się bardziej podatni na obrażenia, ten tryb zmusi Was do uważania na zmęczenie i choroby. Amunicja będzie miała określoną wagę, co oznacza, że będziecie mieli mniej do obrony przed uzbrojonymi po zęby przeciwnikami. A zmuszenie postaci do noszenia przy sobie zbyt dużej ilości amunicji może doprowadzić do okaleczenia jej nóg. Nie uleczycie się z tego z automatu, a gra nie oferuje szybkiej podróży, więc jeśli nogi odmówią Wam posłuszeństwa na środku pustyni, cóż, postarajcie się do tego nie dopuścić. Na domiar złego w trybie survival możecie zapisywać grę tylko wtedy, gdy wasza postać znajdzie miejsce do spania. Nie będzie więc ciągłego wczytywania poprzedniego save'a, żeby przebijać się przez grę. Dzięki temu, że Bethesda dołączyła do rodziny Xboxa, w Game Passie na Xboxa i P C znajdziecie wiele ich tytułów, w tym kilka gier z serii Fallout. Idealne rozwiązanie, jeśli chcecie spędzić więcej czasu na pustkowiach.
Niewiele rzeczy przyspiesza bicie serca tak jak desperacka walka o przetrwanie, a my mamy tu dziesięć naprawdę dobrych survivalowych tytułów. Dajcie nam znać w komentarzach, jak wyglądały wasze ulubione przejścia i najbardziej makabryczne porażki. Nie zapomnijcie też zasubskrybować naszego kanału i kliknąć w dzwoneczek. Trzymajcie się ciepło, cześć!